No i mamy odwilż. Cześć Wam. Wilczomlecz, jak widać, się poprawia. Był czarny. Trochę się powyginał od śniegu. Odkryłam go. Były tak, wszystko się topi. Był cały tydzień mroźny, po -20, -21, -19. Aż się boję zajrzeć, co u Basjoka. Trzeba go odkryć. Jakaś pszenica wysypana. Ptaszki chyba tu dziubią. Będę odkrywała. W ciągu dnia mroziło -6, -7. Także cały tydzień mrozu. Czy dobrze zabezpieczony? Nie wiem. Okaże się. Zaraz zobaczymy. A więc zabieramy się pomału do odśnieżania. Odśnieżę tylko jedną stronę, żeby zajrzeć. Aż się boję. Dobra. Zaraz wracam. Zaglądamy do Basjoka. Śnieg ściągnięty z góry. Trochę go zabezpieczyłam bardziej niż był. No ale już mówiłam wcześniej, ile mieliśmy stopni. Kurde, muszę ten śnieg ściągnąć, bo tu folia jeszcze jest. Trochę zabawy mam przy odśnieżaniu. Teraz mamy na plusie 3 stopnie, cały tydzień ma być ciepło, to musimy, nawet jak przeżył, to musimy go trochę przewietrzyć. Tu mamy folię. Tutaj dałam taką gąbkę naokoło ziemi, naokoło budy na ziemię, żeby jak najmniejsze było przymarzanie. Mamy folię, pod spodem folię bąbelkową i dalej będziemy zaglądać, co tam. No, ściągnęliśmy śnieg, żeby ściągnąć jedną folię, drugą folię bąbelkową. Tu pod spodem mamy taki stary koc. I tu pod tym mamy jeszcze styropian. Ale bałagan sobie zrobię. Ale jestem ciekawa, jak on tam. Na górze na pewno jest zmarznięty. Ale tego naładowałam, nie? Ciągnę i ciągnę i ciągnąć nie mogę. No i tu widzę, jest zmarznięty na górze. No chodźże tu, się porwiesz.
Tu nie ma nic zmarzniętego. Ale czy będzie żył, to nie wiem. Zaraz będziemy szukać życia. Trzeba to chyba wszystko ściągnąć, odkryć i będziemy zaglądać dalej. Trzymajcie kciuki. Odkryłam kawałek. Tu jest na górze zmrożone, a zobaczcie. He's alive. <laughs> Żyje. No i tak będę wszystko rozbierać, żeby on się teraz nie grzał. Niech dalej hibernuje. Także pościągamy, trochę sobie pozbieram. I dogramy jeszcze końcówkę, jak wygląda. Widzę fuksja zieloniutka, też nie zmarzła. Także plusy musiały być. Znaczy, tak, musiały być, bo ona zimuje, ale jak korzeń. A tu mamy basjoczka. Widzicie? Nic nie uszkodzone, jedynie ta... Też nie zmrożone. Jedynie góra była zmrożona. Dobra, odkrywamy go. A później idziemy zobaczyć, jak Gunnera. No i odkryłam, zobaczcie, tu dżdżownica jest, także nie jest tak źle. Tu jest jasno, on nie ściarniał, ale czy to będzie odbijać, zobaczymy. No tutaj jeszcze z góry sobie, żeby ziemia oddawała ciepło, żeby za dużo nie uciekało, nałożyłam wełny mineralnej. Zobaczcie, młodziak zielony. I tu dżdżownica. Także nie martwię się o niego. Na razie niech się ładnie wietrzy. No, tu nie poprzymrazane. Troszeczkę tam widzę. Ale to może takie krótkie było. Bo widzę, właśnie fuksja jest zielona. Liście tu suchutkie, tu u góry są mokre. No ale to skapywało też, nie? Bo ziemia parowała. Także mój bananek przeżył zimę. Jak to mówią bestie, tak? To nie żadna bestia, to normalna zima w Polsce. Dobra, niech się wietrzy. A ja Sajgon posprzątam. To jakbym iglo robiła tyle śniegu. Śnieg też bardzo dużo dał. No i zobaczcie tutaj, akurat teraz jak chodzę, to się odsunęło.
Ale miałam starą taką gąbkę, o. Stara gąbka była naokoło obłożona, że w razie czego jak góra przymarznie, to żeby trochę ziemia ciepło oddawała w korzenie i żeby to nie marzło. Bez żadnego dogrzewania, okrywania, no fakt, że okrywania, dogrzewania elektrycznym czy świecami. Fakt, że troszeczkę poszło tutaj nakrycia. Trochę pokombinowałam, co miałam, to dałam. Ale najważniejsze, że żyje. Cześć Wam. Idę zobaczyć, co u Gunerci, bo też się tam śnieg topi. Miłego.